Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego to, co kiedyś kosztowało grosze, teraz pustoszy wasze kieszenie? Dlaczego codzienne zakupy stają się coraz większym wyzwaniem, a decyzje podejmowane przy sklepowych półkach są coraz trudniejsze? Czy też masz wrażenie, że ceny w sklepach zdają się być oderwane od rzeczywistości? To nie jest złudzenie, to rzeczywistość, w której żyjemy. W ciągu ostatnich ośmiu do dziesięciu lat doświadczyliśmy wielu zmian, które wpłynęły na każdy aspekt naszego życia. Niestety zmiany te boleśnie wpłynęły na nasze portfele. Ten horyzont czasowy ośmiu do dziesięciu lat nie jest przypadkowy, ponieważ w dwa tysiące trzynastym roku w Polsce również dochodziło do przekazania sobie władzy między dwoma uczestnikami okrągłego stołu. Inflacja. Właśnie to słowo media odmieniają chyba przez wszystkie przypadki. Dla wielu ludzi stało się ono synonimem oszustwa i złodziejstwa. Ale co tak naprawdę stoi za tym zjawiskiem? Czy wiesz, które produkty podrożały najbardziej, a które prawie wcale i to na przestrzeni ostatnich ośmiu do dziesięciu lat? Czy zawsze za tymi podwyżkami stało jakiekolwiek uzasadnienie? Ze zdziwieniem zaobserwowałem, iż wielu moich znajomych ma dość <laughs> nieprecyzyjną wiedzę na temat aktualnie obowiązujących cen. I to bardzo popularnych produktów, które kupujemy praktycznie na co dzień. A co z tego wynika? Myślę, że działa to mechanizm wyparcia. Po prostu przyzwyczailiśmy się do jakiegoś poziomu cen z przeszłości, którą dodatkowo uznaliśmy za akceptowalną. A teraz, gdy za ten sam produkt przychodzi nam płacić często wielokrotnie więcej, pozostaje nam <laughs> wyłącznie rzucenie mięsem pod nosem i nadzieja na rychły powrót cen do tych normalnych, które kiedyś pamiętamy. Ale proszę Państwa, nie oszukujmy się. Co do zasady, ceny magicznie nie wrócą już do poziomów sprzed pięciu lat. Nie wrócą nawet do poziomu sprzed dwóch czy trzech lat. Co musiałoby się stać, żeby ceny w sklepach zaczęły spadać? Aby ceny spadały, musielibyśmy mieć do czynienia ze zjawiskiem deflacji, która z punktu widzenia zarządzania budżetem po uszy zadłużonego państwa jest zjawiskiem skrajnie niekorzystnym. Zupełnie odwrotnie niż dla zwykłego obywatela. Ale o tym opowiem w innym odcinku. W dzisiejszym odcinku zagłębimy się w zjawisko wzrostu cen i sprawdzimy ceny, których produktów wzrosły najmocniej. W tym tajemniczym pudełku zgromadziłem dwadzieścia przedmiotów oraz usług, których wzrost ceny w ciągu ostatnich ośmiu do dziesięciu lat wprost wyrywa kupujących z butów. Ku mojemu zaskoczeniu podczas tworzenia tego materiału znalazłem też popularny produkt, którego cena nie wzrosła ani o grosz i to od stycznia dwa tysiące czternastego roku, czyli niemal od dziesięciu lat. Znalazł się oczywiście w tym zestawieniu. Starałem się uniknąć takich produktów jak mąka, masło czy cukier, bo jak uczy nas doświadczenie, te produkty często padają ofiarą operacji spekulacyjnych. W zestawieniu nie ma też ceny tak zwanego bochenka chleba, ponieważ stronnicze pokazanie wzrostu cen pieczywa zostawiam populistom i politykom. Przecież każdy z nas potrafi dziś kupić chleb za kilka bądź kilkanaście złotych, więc jaki to jest dowód na wzrost cen pieczywa? Jaka jest faktyczna inflacja w Polsce? Czy wiesz, ile aktualnie kosztują produkty, które będę wyciągał z tego pudełka? Proponuję Ci zabawę.
Weź coś do notowania i za każdym razem, kiedy trafnie wytypujesz aktualną cenę produktu, dopisz sobie jeden punkcik, zarówno za trafne wytypowanie aktualnej ceny, jak i tej historycznej. Na koniec w komentarzu koniecznie pochwal się swoim wynikiem. Zatem zaczynamy. Taka popularna kanapka z sieciówki, bułka, kotlet, ser, często, chociaż nie zawsze podawane na ciepło. Popularny cheeseburger. Aktualna cena sześć dziewięćdziesiąt. A dokładnie dziesięć lat temu, czyli w dwa tysiące trzynastym roku, regularna cena tej kanapki wynosiła trzy złote. Czyli o ile wzrosła cena? W ciągu dziesięciu lat to jest podwyżka o sto trzydzieści procent. Czy cena popularnego cheeseburgera jest w Polsce przesadzona? A może wynika w dużej mierze ze słabości naszej waluty? W Berlinie cena tej kanapki wynosi dokładnie dwa trzydzieści dziewięć eurocenta, czyli na dzień dzisiejszy jest to około jedenastu złotych. W Warnie osobiście we wrześniu płaciłem trzy siedemdziesiąt lewa bułgarskiego, czyli około dziewięć złotych za jednego cheeseburgera. Mamy co prawda indeks Big Maca, który ekonomiści wymyślili, żeby sprawdzić, czy waluta danego kraju jest odpowiednio wyceniona, <laughs> ale czy indeks cheeseburgera nie jest równie miarodajny? No to numer dwa. Porcja lodów. Tak się składa, że na moich wyciągach bankowych zachowały się płatności za lody. Kulka lodów w dwa tysiące trzynastym roku w niezłej lodziarni w Warszawie, e, śmiało można powiedzieć w takiej parkowej lokalizacji, kosztowała dwa złote. dziesięć lat później w tym samym lokalu w te wakacje cena poszybowała do sześciu złotych. Słyszałem, że nad morzem czy w górach w szczycie sezonu cena dobijała, uwaga, do siedmiu ośmiu złotych za kulkę. To absurd, który się nie utrzymał. No ale bazując na danych z tej jednej cukierni, dwa złote versus sześć, daje nam wzrost ceny o dwieście dwadzieścia pięć procent. Czy mamy zatem lidera zestawienia? Sięgnijmy do pudełka po kolejny rekwizyt. Napój gazowany. Smak coli. <laughs> Oczywiście oryginał. Aktualna cena pięć pięćdziesiąt dziewięć za, uwaga, osiemset pięćdziesiąt mililitrów. dziesięć lat temu odpowiednik tej butelki miał pojemność dokładnie jednego litra i kosztował cztery złote siedemdziesiąt dziewięć groszy. W tym przypadku mamy do czynienia zarówno ze wzrostem ceny, jak i zmniejszeniem opakowania, co, co uważam za największą podłość producentów, a określanie okrąglutkim określeniem downsizing produktu, no szczerze można wywalić do kosza. To ile dziś kosztuje litr? Wykonując działania matematyczne albo podpatrując cenę na półce, wpisaną taką drobnym druczkiem, tam zawsze mamy, słuchajcie, przeliczenie na litr, to daje nam sześć pięćdziesiąt osiem złotych za litr napoju, czyli podwyżka o trzydzieści osiem procent w ciągu dziesięciu lat.
Co prawda w dwa tysiące trzynastym roku na polskim rynku pomiędzy dwoma największymi potentatami trwała permanentna walka cenowa i w przypadku większych opakowań i zakupu kilku sztuk można było litr napoju uzyskać nawet poniżej złoty pięćdziesiąt. To wiecie, kupując takie tam czteropaki dwulitrowych napojów. Dziś takich promocji już nie ma i <laughs> nic się nie zapowiada, żeby mogły powrócić. Podobno winą za to jest podatek cukrowy, w co osobiście tak mam niską wiarę w to. No dobra, sięgnijmy po kolejny rekwizyt. Ha! Jeden dolar U S I A. Zastanawiałem się, czy do tego zestawienia wrzucać dolara. W końcu jest on, nie jest on dobrem samym w sobie, ale dolar amerykański często jest używany do rozliczeń. I tak samo często słyszymy argument, że dane dobro drożeje, ponieważ dolar zdrożał. Także dla zobrazowania mamy tu także dolara. Duży dolar, co? No dobra, ale wróćmy do danych historycznych. W dwa tysiące trzynastym roku dolar kosztował trzy złote dwadzieścia groszy. Aktualnie cztery trzydzieści, ale dalej rośnie. W ubiegłym roku kurs dolara do, w stosunku do złotówki dobił do bariery pięciu złotych, odbił się od niej, trochę spadł, no ale aktualnie kurs dolara e, jest mocno niestabilny. E, bazując na danych historycznych, w stosunku do dwa tysiące trzynastego roku kurs dolara wzrósł o trzydzieści cztery procent. Piąteczka. Hmm. Żebym teraz nie popełnił jakiegoś faux pas, słuchajcie. Au! Przepraszam. E, nie wiem, czy to się wyostrzy, czy się nie wyostrzy. Taki popularny napój z pianką. E, żaden tam krawcik wyszukany, ani e, żadne też takie no, ścieki ważone na bazie syropów glukozowo-fruktozowych i nie wiadomo tam czego. Nie. Taki napój chmielony, mm, powiedzmy zwykłe piwko. Ach, niech se stoi. E, słuchajcie, w sklepie regularna cena za cztery sztuki w dwa tysiące trzynastym roku wynosiła osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Na promocji można było kupić czteropaczek za około dwanaście złotych. Aktualnie cena katalogowa wynosi osiemnaście osiemdziesiąt, ale w promocjach można kupić ten napój na P mniej więcej w przedziale dwanaście piętnaście złotych. Zatem przez dziesięć lat cena katalogowa została utrzymana, a nawet lekko obniżona. Natomiast promocje, które obowiązują, są nieco mniej korzystne dla konsumenta. Ale nie polecam.
Z naszego wystawienia wypada. Także wybaczcie za marną ilustrację tego przykładu, ale ze względu na, ale ze względu na charakterystykę tego produktu, no lepiej go nie pokazywać na YouTubie. No i z naszego zestawienia wylatuje. Dobra, ale jak jesteśmy jeszcze w temacie używek, nikogo nie namawiam, tak? Słuchajcie, paczka patyczków do palenia. Nie namawiam, omawiamy tutaj tylko aspekt wzrostu cen na konkretnych przykładach. W dwa tysiące trzynastym roku paczka kosztowała dwanaście osiemdziesiąt, a dzisiaj dziewiętnaście pięćdziesiąt. Zatem przez dziesięć lat ten produkt wzrósł o pięćdziesiąt dwa procent. Za... W dwa tysiące trzynastym roku palacz za paczkę dobrych fajek mógł sobie kupić cztery cheeseburgery. W tym roku za paczkę fajek, która jest uznawana za dość drogi wydatek, może sobie pozwolić zaledwie na dwa cheeseburgery. Idźmy dalej. O. Litr benzyny. Słuchajcie, wykres cen jest bezlitosny. We wrześniu dwa tysiące trzynastego roku średnia cena litra popularnej dziewięćdziesiątki piątki na stacjach wynosiła pięć sześćdziesiąt jeden. Aktualnie cena przykleiła się do bariery sześć złotych i jak zapewne, mm, jest zapewne najniższa w Europie. Także w stosunku do września dwa tysiące trzynastego cena paliwa wzrosła zaledwie o siedem procent. Oczywiście ostatnio pojawiły się zarzuty, że ze względu na zbliżające się wybory prezes Obajtek sztucznie powstrzymuje podwyżki na stacjach. No, pewnie coś w tym jest. Ciekawe, że nikt nie zauważył, że mamy też najniższe w Europie ceny cheeseburgera w, w McDonaldzie. Czy Komisja Europejska dobierze się do tłustego tyłka korporacji McDonald's za takie praktyki? Niemcy i Czesi przyjeżdżają do naszych y, przygranicznych McDonaldów i wyżerają nam kanapki. Ba, kupują na zapas i mrożą. I dla nas zabraknie. <laughs> Dobra, żarty na bok. Moim zdaniem Orlenowi wcale nie chodzi o łagodzenie przedwyborczych nastrojów kierowców. Po prostu sztucznie powstrzymuje wzrost cen paliwa i powiedzmy sobie szczerze, opóźnia w ten sposób eksplozję cen, ponieważ jeszcze większa inflacja nadchodzi. Ten wystrzał cen nastąpi prawdopodobnie po wyborach, jak zostaną ceny paliw uwolnione. A dlaczego tak uważam? Ponieważ koszt paliwa jest czynnikiem zwiększającym koszty transportu i produkcji każdego produktu. W sytuacji rosnącej ceny surowca i deprecjacji waluty, realna cena litra benzyny to teraz w okolicach dziewięciu złotych, a nie sześciu. Niemniej, podpierając się oficjalnymi statystykami, wzrost ceny litra paliwa w ciągu ostatnich dziesięciu lat to zaledwie siedem procent.
Kolejny przykład. Słuchajcie, metr kwadratowy mieszkania. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że porównuję cenę metra kwadratowego mieszkania w Warszawie, w której mieszkam. A to, że śledzę rynek nieruchomości i mam o nim pewne zdanie, trochę mi to zadanie ułatwia. Zdaję sobie sprawę, że w wielu regionach Polski ceny mieszkań urosły procentowo znacznie więcej, no ale, tak, no ale to takie miasta jak Gdańsk, Wrocław, Poznań, Warszawa czy Kraków mają najwyższe ceny za metr kwadratowy mieszkania. Niestety, reszta kraju coraz szybciej dogania te miasta. Zatem, ile dziś kosztuje metr kwadratowy mieszkania w stolicy? szesnaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych to średnia cena jednego metra. Te dane są na podstawie serwisu zametr kropka p l. Ludzie, którzy prowadzą ten serwis, uśredniają ceny transakcyjne, do których mają dostęp. Dokładnie dziesięć lat temu średnia cena metra kwadratowego wynosiła między siedem a siedem i pół tysiąca złotych i mówimy tutaj o cenach transakcyjnych, a nie uśrednianie cen z ofert czy z ogłoszeń. Zatem mamy tu do czynienia ze wzrostem aż o sto dwadzieścia sześć procent. Szok. A jeżeli do tego dołożymy jeszcze, że no nikt nie kupuje jednego metra mieszkania, tylko no przynajmniej te dwadzieścia trzydzieści pięć metrów, to okazuje się, że aktualnie, żeby kupić jakieś w miarę sensowne mieszkanie w dobrej lokalizacji w Warszawie, no to musimy się mierzyć z wydatkiem rzędu siedmiuset do ośmiuset tysięcy złotych. Słuchajcie, kredyt za blisko milion złotych to są takie betonowe buty, których nikomu nie życzę. Dobra, idźmy dalej. Kolejny rekwizyt. Uwaga! Poznajecie? Litr oleju rzepakowego. Chociaż ten produkt też podlega spekulacjom, to sytuacja wydaje się lekko uspokajać. Aktualnie butelka tego podstawowego produktu kosztuje około dziewięć złotych. Na początku dwa tysiące trzynastego roku, przed świętami Wielkiej Nocy, za litrowe opakowanie trzeba było zapłacić cztery dziewięćdziesiąt. Zatem i w tym przypadku mamy niemałą podwyżkę, bo aż o osiemdziesiąt cztery procent. W przypadku olejów również dochodziło do kombinatoryki i w ubiegłym roku na rynku można było się naciąć na opakowanie zero przecinek dziewięć litra. <laughs> Aktualnie te produkty jakoś, nie wiem, wyjechały, a być może ze względu na to, że trochę rzepaku z Ukrainy do nas przyjechało i on już jest przetworzony i ten surowiec był po prostu dużo tańszy. Lecimy dalej. Batonik nie z tej ziemi. Poznajecie? Aktualna cena na większości półek sklepowych to trzy trzydzieści. W dwa tysiące trzynastym roku za batonik trzeba było zapłacić dwa sześćdziesiąt, czyli podwyżka o całe dwadzieścia siedem procent. No niby tragedii nie ma, ale gdyby nie pewien szczegół.
Koncern Mars w trosce o nasze zdrowie zdecydował się w dwa tysiące trzynastym roku na zmniejszenie batonika z sześćdziesięciu dziewięciu na sześćdziesiąt jeden gram, tak aby uzyskać maksymalnie dwieście pięćdziesiąt kalorii na porcję. <laughs> Oczywiście zmiana nastąpiła bez dotykania dotychczasowej ceny, a waga spadła o jedenaście i pół procent. Zatem, zatem prawdziwa podwyżka ceny batonika to nie dwadzieścia siedem procent, a czterdzieści cztery procent. Bilet do kina. Aktualnie do ceny biletu do kina dochodzą jakieś opłaty serwisowe. <laughs> Wychodzi mniej więcej trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt. Tyle dzisiaj kosztuje średnio bilet za jakąś taką dobrą produkcję. dziesięć lat temu w tej samej sieci kin regularny seans kosztował czternaście złotych, czyli wzrost o sto czterdzieści dwa procent. I nie mówimy tu o wzroście ceny popcornu czy coli w kinie, bo to są dopiero absurdy. Ale tak, bilet do kina. Kolejny przykład. Pizza w lokalu. Mój przykład dla wielu może być niemiarodajny, dlatego spróbujcie, spróbujcie dotrzeć do cen, które wy płaciliście, szukając po wyciągach bankowych, archiwalnych i zobaczcie, że tak właśnie jest. W jednej z moich y, ulubionych pizzerii za placek, który zwykle zamawiam, muszę zapłacić dzisiaj trzydzieści cztery złote. Dokładnie dziesięć lat temu ten sam placek kosztował dwadzieścia sześć złotych, zatem podrożał zaledwie o trzydzieści procent. Tymczasem w lokalu, <laughs> takim okienku, w Kudowie Zdrój, cena zapiekanki, takiej wiecie, yy, zwykłej, prostej, tyle że z pieca, <laughs> no i między nami mówiąc wcale nie najlepszej, to ta cena poszybowała z cztery pięćdziesiąt i to w dwa tysiące piętnastym roku do szesnastu złotych. W tym roku. Czyli całe dwieście pięćdziesiąt pięć procent w osiem lat. To dlaczego cena pizzy w lokalu rośnie o trzydzieści procent, a zapiekanka wydawana z okienka o dwieście pięćdziesiąt pięć procent w ciągu ośmiu lat? Ktoś tu kogoś chce po prostu brutalnie wychujać. Idźmy dalej. Samochód. Sorry, no nie miałem innego przykładu. Wstawię wam jakieś dirole. Eee, wybrałem do tego zestawienia dwa popularne auta. Pierwsze to Ford Focus. Eee, jeżeli dziś chciałbyś kupić takie nowe auto w salonie, to ceny startują z poziomu sto trzydzieści jeden tysięcy złotych. dziesięć lat temu popularną Fokę w wersji Golasek mogłeś kupić za pięćdziesiąt osiem tysięcy, czyli takie tam podstawowe wyposażenie. Cena wzrosła o sto dwadzieścia sześć procent. Kolejnym samochodem, który mm, chciałbym tutaj przytoczyć, jest mniej więcej odpowiednik Focusa, czyli Skoda Octavia. W trzynastym roku pięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku teoretycznie możesz kupić, e, ten samochód za sto tysięcy. E, ale żeby znaleźć coś, co odpowiadałoby temu nowemu Focusowi w wersji podstawowej, to z cenami lecimy znowu na jakieś sto trzydzieści tysięcy złotych. No ale cóż, słowo się rzekło. Bazując na cennikach, podstawowy model Skody Octavii zdrożał tylko o siedemdziesiąt dwa procent. I to w ciągu ostatnich dziesięciu lat, co nie jest takim złym wynikiem. E, kolejny przykład. Najnowszy model, e, iPhone'a. No to jest opakowanie, nie jest to może najnowszy model, ale dla zobrazowania, e, jako rekwizyt wystarczy. Słuchajcie, w dwa tysiące trzynastym roku swoją premierę miał iPhone pięć S. W Polsce telefon w dniu premiery kosztował równowartość sześćset dwudziestu dziewięciu euro. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jesteśmy już po premierze iPhone'a piętnaście. Cena w dniu premiery wynosiła za podstawowy model dziewięćset czterdzieści dziewięć euro. Zatem cena podstawowego modelu wzrosła o pięćdziesiąt procent. Okej, można mówić, że, e, nie można porównywać tych dwóch telefonów, bo są na różnych poziomach zaawansowania technologicznego. Nie. To jest podstawowy model, który w danym roku producent wprowadza na rynek i można te telefony, te produkty porównywać. Tak samo telefony, samochody czy komputery. O, proszę bardzo, taki komputer, znaczy nie ten konkretnie, ale w dwa tysiące trzynastym roku, e, MacBook Air, bardzo fajny taki komputer, dla, bardzo popularny, mm, można było kupić za cztery tysiące dwieście złotych, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na nowego MacBooka Air należy wydać sześć tysięcy trzysta złotych, czyli cena rośnie o czterdzieści siedem procent. I mówimy to o komputerach, które w tych latach, no, miały swoją po prostu premierę. E, kolejny rekwizycik, taki, y, stoliczek o popularnych wymiarach. Y, no chyba każdy ma w swoim domu, albo przynajmniej widział. Występuje zwykle w trzech kolorach. W dwa tysiące trzynastym roku ten stoliczek w takiej sieci, mm, sklepów kosztow-, na i kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Aktualnie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, co daje nam podwyżkę o sto pięćdziesiąt procent. Y, ostatnio nabyłem taki stoliczek, y, i stwierdzam, że pogorszyła też się jakość wykonania, tak? Słuchajcie, jeszcze jeden przy-, przedmiot z mojego zestawienia. Dżinsy. Idąc do popularnej sieciówki, takiej wiecie, takie, taka sieciówka na C, czy taka tam, no to dziesięć lat temu za spodnie, bez żadnej promocji, e, to za dżinsy płaciłem sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Dzisiaj, wchodząc do tego sklepu, to cieszę się, do tego samego sklepu, to cieszę się, jeżeli znajdę coś za sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, bo uważam to za niezłą cenę, bo tam po sto sześćdziesiąt, po sto siedemdziesiąt, po sto osiemdziesiąt złotych są takie spodenki również na półce. Także podwyżka o sto procent w dziesięć lat. Eee, słuchajcie, no i hit.
Publiczna toaleta na Krupówkach drożeje z dwóch złotych w dwa tysiące trzynastym roku do dziesięciu oficjalnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Operator tej publicznej toalety, nie wiem czy to na serio, czy w formie żartu, mówi, że jak ktoś kupi bilet za piętnaście złotych do tej toalety, to zostanie jeszcze wpuszczony na wystawę klocków Lego. Także dwa złote do piętnastu to czterysta procent podwyżki. Słuchajcie, i na koniec absolutny hit. Bilety Z T M w Warszawie. Wiecie, ile kosztuje dwudziestominutowy bilet za przejazd komunikacją miejską w Warszawie? Otóż od drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku za taki przejazd należy zapłacić trzy czterdzieści za bilet normalny. Ta cena nie zmieniła się prawie od dziesięciu lat. Dajcie znać, czy w waszych miastach również ceny biletów komunikacji miejskiej nie zdrożały przez ostatnich dziesięć lat, bo mam wrażenie, że tutaj mamy do czynienia z jakimś, e, cudem. Teraz już bez mojej obecności, e, prześledźmy sobie zestawienie od tych, tych najmniejszych podwyżek do tych naprawdę największych. Dzięki, zapraszam.
It's almost like falling in love for the first time all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all. It's gotta be all or nothing.